Podtrzymuje poszkodowanego, żeby nie ruszał głowy. Widzicie, jedne drzwi już panowie strażacy się pozbyli. Tną teraz nożycami. Dach, dach tną. Tak to wygląda, proszę Państwa, kiedy jest naprawdę wypadek. No życzyłbym Państwu, żebyście nigdy nie byli świadkami takiego zdarzenia, ale może się zdarzyć, że będziecie. Żebyście wiedzieli, co robić. Zanim przyjedzie policja, straż, sami możemy zabezpieczyć to miejsce wypadku, czyli ustawić trójkąt ostrzegawczy.
Czyli ustawić trójkąt ostrzegawczy przynajmniej z trzydzieści czterdzieści metrów przed tym wypadkiem z jednej i z drugiej strony. Tak? Oceniamy sytuację, patrzymy, ile jest poszkodowanych. Może się zdarzyć tak, że ktoś wyjdzie z tego samochodu, ale jest w takim szoku, że może iść sobie do lasu, przejść na drugą stronę, wpaść pod samochód nadjeżdżający. Taką osobą musimy się zaopiekować. Oczywiście będziemy to robili w ramach poczucia obowiązku. Pamiętajcie, że w kodeksie karnym artykuł sto pięćdziesiąty czwarty mówi, że kto nie udzieli pomocy osobie potrzebującej, nie narażając na stan swojego zdrowia i życia, podlega karze utraty wolności do lat trzech. Także prawo od nas też wymaga, żebyśmy tej pomocy udzielali. My to będziemy robili oczywiście z potrzeby serca. Drugie drzwi już nie ma. Zobaczcie, od razu można zobaczyć, jak wyposażony jest samochód strażacki. Taki mały, a ile w nim jest rzeczy. Na górze znajduje się drabina, takie nosze specjalistyczne, uszkadzają kierownicy i odcinek silny kręgosłupa i nogi. Panowie strażacy podłożyli takie klocki pod samochód. Następne drzwi już wywalone, za chwileczkę będzie pozbywanie się dachu. A zauważcie, że ratownik siedzi w środku cały czas, osłania, broni tego poszkodowanego, udzielając mu pomocy. On już może mu tam robić zastrzyki, tak? Sprawdza, czy go